Tylko stolarz wie, jak surową tartaczną deskę zmienić w drzwi, schody albo mebel. Rozpoznaje bowiem gatunki drewna i właściwie je dobiera do wykonania różnych wyrobów. Doskonale też wie, jakich użyć maszyn i urządzeń. Pod okiem mistrza czytanie planów technicznych i precyzyjne wyliczenie miejsca cięcia przestaje być tajemnicą. Tyle jest różnych pomocnych maszyn, z których stolarz korzysta, ale jego fachowe dłonie nadal są niezbędne. A po kilkunastu godzinach pracy tarcica zmienia się w element schodów.